Program Mazowsze Sacrum i Profanum, Urszula Boruch, witam Państwa. Nie lękajcie się, wypowiedziane w czasie uroczystej inauguracji pontyfikatu dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. To wtedy papież Polak wygłosił swoją programową homilię, która stała się zapowiedzią nowego pontyfikatu. Zapraszamy do diecezji warszawsko-praskiej, w której parafia pod wezwaniem świętej Rity z Casci wzbogaciła się o niezwykły dar, relikwie świętego Jana Pawła drugiego. Do Polski przywiózł je arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, osobisty sekretarz świętego papieża Polaka.
Parafia Świętej Rity z Casci jest jedną z najmłodszych w Polsce. Powstała dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Została erygowana, co pamiętają tu wszyscy, w przeddzień wybuchu w Polsce pandemii.
Święta Rita jest taką świętą obecnie bardzo lubianą i do której uciekają się tak naprawdę ludzie różnych stanów. Jest to patronka nazywana od spraw trudnych, beznadziejnych, gdzie osobiście w tym czasie jakoś Panu Bogu spodobało się zdroje łask zsyłać za jej wstawiennictwem. I dlatego ucieszyłem się, kiedy ksiądz biskup ordynariusz Romuald Kamiński zaproponował mi, że właśnie będzie parafia pod wezwaniem świętej Rity. A powstała tutaj dlatego, że w powstają nowe bloki, nowe osiedla i, i była taka potrzeba, żeby nowy kościół powstał właśnie w tym miejscu.
Rita z Casci urodziła się niedaleko Asyżu we Włoszech na przełomie czternastego i piętnastego wieku. Żyła prawie sto lat. Na chrzcie w kościele w Casci otrzymała imię Margarita, od którego włoskim zdrobnieniem jest właśnie Rita. Powołanie zakonne odkryła już w dzieciństwie. Chciała wstąpić do zakonu, lecz kiedy miała czternaście lat, wydano ją za mąż za szlachcica. Ten zostaje zabity i kiedy umiera w wyniku konfliktów z przeciwnikami politycznymi, Rita wyprasza mu pojednanie z Bogiem. Wkrótce z powodu zarazy umiera jej dwóch synów, bliźniaków. Próbowała wtedy wstąpić do klasztoru, ale siostry postawiły warunek. Miała doprowadzić do zakończenia politycznych sporów w ówczesnej Italii. Był to warunek niemożliwy do spełnienia. Według legendy jej wstąpienie do zakonu miało charakter cudowny. W czasie snu Rita została przeniesiona do klasztoru przez świętych Jana Chrzciciela i Augustyna, a siostry, zastawszy ją rano w klasztorze, wreszcie postanowiły ją przyjąć.
W zaciszu swej celi zakonnej modli się, pości i podejmuje różne umartwienia. Ofiaruje je za chorych, cierpiących, za małżeństwa przeżywające sytuacje kryzysowe, za zwaśnione rodziny. Szczególnym darem Pana Jezusa dla Rity był dar cierpienia. Pan Jezus z krzyża, przed którym święta się modliła, posłał jej ciernie ze swej cierniowej korony. Cierń ten przez piętnaście lat bardzo boleśnie ranił jej czoło. W życiu wspólnoty zakonnej także dane jej było wiele wycierpieć, głównie z powodu niezrozumienia. Na krótko przed śmiercią Rita prosiła o przyniesienie róży ze swego ogródka. Mimo zimy i mrozu jej przyjaciółka znalazła pod śniegiem rozkwitłą różę i zaniosła ją ciężko chorej. Dlatego róże stały się atrybutem świętej, a płatki róż poświęcone w dniu jej święta, dwudziestego drugiego maja, wielu osobom przyniosły ulgę w cierpieniu.
Nie tylko nawet parafianie tutaj przychodzą, ale zjeżdżają się ludzie, byśmy powiedzieli, z okolic, z Mińska Mazowieckiego, z Legionowa, z Nowego Dworu Mazowieckiego, z, z Płońska, więc dwudziestego drugiego każdego dnia miesiąca jest takie specjalne nabożeństwo ku czci świętej Rity. To jest połączone z litanią, z koronką do świętej Rity, później jest msza święta, procesja z figurą świętej Rity, która została specjalnie sprowadzona z Włoch, więc gromadzi się wtedy bardzo dużo osób. No i jest też wiele świadectw łask otrzymanych za wstawiennictwem świętej Rity.
Sarkofag z jej nienaruszonym ciałem do dziś znajduje się w Bazylice Sanktuarium w Kashi. Świętą Ritę kanonizował papież Leon trzynasty w tysiąc dziewięćsetnym roku. Sto lat później Ojciec Święty Jan Paweł drugi w przemówieniu do czcicieli świętej Rity przybyłych do Rzymu na rocznicę jej kanonizacji mówił:
Symbolem kultu świętej Rity na całym świecie stała się róża. Należy mieć nadzieję, że życie każdego jej czciciela stanie się jak róża zerwana w ogrodzie Roccaporena zimą niedługo przed jej śmiercią. Oznacza to, że będzie ona życiem podtrzymywanym gorącą miłością do Pana Jezusa. Drodzy czciciele świętej Rity, ofiaruje ona swoją różę każdemu z was. Przyjmując ją duchowo, starajcie się żyć jako świadkowie nadziei, która nigdy nie zawodzi, i jako głosiciele życia, które zwycięża śmierć.
I bardzo się cieszę, że święty Jan Paweł drugi zamieszkał właśnie w naszej młodziutkiej wspólnocie parafialnej, ten wielki Polak, ten wielki święty, do którego też chcemy się modlić właśnie przed jego relikwiami. Dla mnie Jan Paweł drugi jest też związany ze świętą Ritą. Nie wszyscy może wiedzą, pamiętają, że dwudziestego maja dwa tysiące, dwutysięcznego roku, roku jubileuszowego, Jan Paweł drugi poprosił, aby przywieziono ciało świętej Rity, które zachowało się w całości, na plac świętego Piotra. I wtedy w przemówieniu powiedział takie piękne słowa.
Że rodziny na te czasy, które przed nami, wybierajcie ją sobie za patronkę. Oczywiście do świętej Rity uciekają się ludzie różnych stanów, ale on także zwrócił uwagę, żeby rodziny uciekały się do świętej Rity i za jej wstawiennictwem zanosiły swoje modlitwy. I też także taka moja była, moje marzenie było, żeby właśnie święty Jan Paweł drugi, który wskazywał na świętą Ritę, aby zamieszkał także w naszej wspólnocie parafialnej.
Pragnę uroczyście przekazać cząstkę świętych relikwii świętego Jana Pawła drugiego dla parafii pod wezwaniem świętej Rity z Kasi w Warszawie. Księże proboszczu, przyjmij te relikwie, otaczaj je należną czcią i przekazuj do uczczenia wiernym. Niech wszyscy modlący się przed tymi relikwiami za wstawiennictwem świętego Jana Pawła drugiego otrzymują obfitość łask i niech go naśladują w wierze i gorliwości. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami.
Święty Jan Paweł drugi mówił do czcicieli świętej Rity.
Sto lat od jej kanonizacji z radością po raz kolejny wskazuje na nią jako na znak nadziei, szczególnie dla rodzin. Drogie rodziny chrześcijańskie, obyście i wy również, naśladując jej przykład, nauczyły się znajdować w wierności Chrystusowi siłę do pełnienia waszej misji, służenia cywilizacji miłości.
A z nami ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, zastępca przewodniczącego Konferencji Episkopatu Ukrainy, ale także od dziewięćdziesiątego szóstego roku osobisty sekretarz świętego Jana Pawła drugiego, a po jego śmierci w dwa tysiące piątym roku ksiądz arcybiskup został też sekretarzem papieża Benedykta szesnastego. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ksiądz arcybiskup osobiście przywiózł relikwie świętego Jana Pawła drugiego do warszawskiej parafii świętej Rity z Kashi i nie pierwszy raz ksiądz arcybiskup sprawia właśnie poprzez takie wydarzenia, że mamy w Polsce teraz w diecezji warszawsko-praskiej wyjątkową szansę do spotkania się ze świętością papieża Polaka. Co parafia musi zrobić, by doświadczyć zaszczytu otrzymania fragmentu jego doczesnych szczątków?
Z taką prośbą zwraca się ksiądz proboszcz do mnie. Ksiądz biskup ordynariusz potwierdza prośbę, bo on koordynuje, gdzie chciałby, żeby ten kult się Jana Pawła drugiego odbywał, czy to w każdej parafii, czy w dekanacie, czy tylko w jakichś sanktuariach. I taka prośba już wystarczy, by otrzymać relikwie pierwszego stopnia.
Parafia pod wezwaniem świętej Rity z Kashi na stołecznym Grochowie jest bardzo młoda. Została erygowana zaledwie półtora roku temu i jest pierwszą w Warszawie parafią, której patronuje święta Augustianka, żyjąca w piętnastym wieku we Włoszech. Święta Rita, przypomnijmy, najskuteczniejsza w sprawach beznadziejnych. Czy zgodzi się ksiądz arcybiskup, że to święta bliska Janowi Pawłowi drugiemu?
W setną rocznicę jej kanonizacji dwudziestego maja dwutysięcznego roku papież Polak mówił, że święta z Kasi jest dobrym przykładem geniuszu kobiety, która objawia się zarówno w macierzyństwie fizycznym, jak i duchowym. Sto lat od jej kanonizacji Jan Paweł drugi wskazuje na nią jako na znak nadziei, szczególnie dla rodzin. Wydaje się, że dziś te słowa papieża i odwołanie się do świętej Rity są aktualne jeszcze bardziej.
Ojciec Święty Jan Paweł drugi podczas swego pontyfikatu cały czas kładł nacisk, aby dążyć do świętości poprzez przykłady, przykłady świętych, przykłady błogosławionych. Wynosił też na ołtarze wielu ludzi, nie tylko z, z duchowieństwa, ale także osób świeckich. Chciał nam pokazać, że każdy człowiek może osiągnąć drogę doskonałości. I taką osobą była święta Rita, która znana była po, po Kościele powszechnym jako kobieta odważna, mężna, ta, która jednoczyła rodziny, która wypraszała potrzebne łaski w takich sprawach bardzo trudnych. I tutaj dzięki świętemu Janowi Pawłowi drugiemu ten kult także przyszedł do naszego kraju, do Polski. I widzimy, że coraz więcej ludzi zwraca się do niej z modlitwą o pomoc i jest taką dobrą orędowniczką.
Księże arcybiskupie, święty Jan Paweł drugi to niezwykły świadek na nasze czasy, orędownik u Boga we wszystkich sprawach, zwłaszcza orędownik Bożego Miłosierdzia. O co my w Polsce powinniśmy prosić za jego wstawiennictwem? To także pytanie o to, jakie wyzwania stają dziś przed nami.
Przede wszystkim to, co, do czego zachęcał nas Ojciec Święty Jan Paweł drugi, abyśmy się nie lękali, abyśmy otwierali drzwi dla Chrystusa, i abyśmy umieli świadczyć o tym, że jesteśmy od wielu wieków narodem chrześcijańskim, byśmy tej wiary się nie, nie wstydzili, ale przede wszystkim o nią w niej trwali i o nią się upominali w dzisiejszym świecie, gdzie przeważa laicyzm, żebyśmy pokazali światu, że Europa jest zbudowana na fundamentach chrześcijańskich, że to, cośmy osiągnęli, to jest w dużej mierze i zasługą Kościoła katolickiego.
Księże arcybiskupie, jesteśmy po długo wyczekiwanej beatyfikacji kardynała Stefana Wyszyńskiego. To nasz kolejny orędownik w niebie. Mamy więc dwóch gigantów wiary wysoko w niebie. Czy to znaczy, że wystarczy teraz już tylko prosić?
Oczywiście <clears throat> po, po, po modlitwie, po prośbach trzeba zamieniać te nasze także, zmieniać nasze życie, nasze postępowanie. I tutaj chciałbym powiedzieć, że wiele razy słyszałem od naszego Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, że on nauczył wiele, dużo nauczyłem się od kardynała prymasa Wyszyńskiego. I tutaj my również, patrząc na ich życie, możemy wiele zaczerpnąć do swojego życia i do wzrastania duchowego.
Księże arcybiskupie, w niedzielę dziesiątego października pod hasłem Nie lękajcie się odbył się dwudziesty pierwszy dzień papieski. Pamiętamy te słynne słowa wypowiedziane podczas uroczystej inauguracji pontyfikatu dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Pamiętamy tę programową homilię, która stała się zapowiedzią nowego pontyfikatu. Jan Paweł drugi wypowiedział donośnym głosem: nie lękajcie się, otwórzcie, otwórzcie na oścież drzwi Chrystusowi. Rozumieliśmy te słowa w siedemdziesiątym ósmym roku, ale czy rozumiemy je dziś?
Z pewnością widzimy, że w naszych kościołach nie ma już tyle ludzi, tak jak za czasów Jana Pawła drugiego czy wcześniej. I dlatego powinniśmy jeszcze bardziej nawoływać ludzi, aby nie tyle otworzyli swoje drzwi, ale przede wszystkim zwrócili wzrok ku Chrystusowi, bo wtedy naprawdę będą czuli się wolni, będą mieli pokój w sercu i będą budować dobro w swoim otoczeniu, w swoich rodzinach i w swoim narodzie, bo tylko na dekalogu możemy zbudować przyszłość y, świata i, i, i dobro dla siebie.
Księże arcybiskupie, już na koniec naszej rozmowy wiemy, że ksiądz arcybiskup modlił się wraz z papieżem seniorem Benedyktem szesnastym w intencji Ukrainy podczas niedawnego zgromadzenia plenarnego Rady Konferencji Biskupich Europy. I wiemy, że podczas tej wizyty w Watykanie ksiądz arcybiskup spotkał się z papieżem seniorem. Czy ekscelencja mógłby nam powiedzieć coś o tym spotkaniu?
Tak, miałem tą możliwość i to szczęście być zaproszonym do Ojca Świętego o godzinie osiemnastej i tutaj ta rozmowa trwała czterdzieści pięć minut, a potem za piętnaście siódma, dziewiętnasta wyjechaliśmy razem do Ogrodu Watykańskich. Ojciec Święty zrobił parę kroków przy pomocy balkoniku. Następnie usiedliśmy na ławeczce przed grotą Matki Bożej z Lourdes i tam odmówiliśmy część Różańca Świętego. Następnie Ojciec Święty jeszcze zaprosił na, mnie na kolację i to spotkanie trwało razem dwie i pół, dwie i pół godziny, dwie godziny piętnaście. I tutaj byłem bardzo pozytywnie zaskoczony, ponieważ ostatni raz Ojca Świętego widziałem półtora roku temu, a teraz dalej był bardzo sprawny umysłowo, dużo mi opowiadał, <clears throat> pytał się, był zainteresowanym życiem naszego Kościoła w Ukrainie i udzielił także błogosławieństwa mnie osobiście i dla naszego Kościoła, a jednocześnie także sprawy Kościoła w Polsce, w sposób szczególny beatyfikacja kardynała Wyszyńskiego była także bliska i Ojciec Święty mówił, że to był wielki człowiek dla Kościoła i dla świata. I tutaj cieszył się, że taka beatyfikacja już dobiegła do końca, że w końcu jest ten wielki Polak ogłoszony, błogosławiony.
Bardzo uprzejmie dziękuję. Ksiądz arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, metropolita lwowski, był gościem naszego programu.
Dziękuję bardzo.